Nie masz końców na paczki? Wbijaj na supercoinsy kropka p l, najtańsze coinsy w sieci, wiele metod płatności, najszybsza dostawa, tysiące zadowolonych klientów, a z kodem DAVCZO dostaniecie coinsy pięć procent taniej. Link w opisie, polecam. Siemanko, witajcie w kolejnej przebudowie na moim kanale. Dzisiaj pod swoje skrzydła bierzemy Juventus. Powód, myślę, z większości znany, mianowicie brak wygranej Ligi Mistrzów od wielu, wielu lat. No w tym sezonie im nie wyszło, Ajax ich powstrzymał, sezon temu im nie wyszło, ostatnimi laty ogólnie byli blisko, dochodząc też przecież do finału. No ostatecznie ani razu tej Ligi Mistrzów w ostatnich latach wygrać się nie udało, tak więc dzisiaj postaram się oczywiście przebudować ten skład, aby był w stanie dokonać tego. Was oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba, no i oczywiście piszcie w komentarzach, jaki zespół mam objąć w kolejnej przebudowie, no bo coraz mniej tych takich zespołów nam zostało, więc liczę na ciekawe pomysły. A tymczasem zaczynamy skład, jak wyglądał na początku widzieliście. Ja ostatecznie na początek postanowiłem zmienić formację na taką cztery dwa trzy jeden, ale taką szerzej ustawioną, nie tak jak to w fucie każdy nią gra, tylko jednak tak no szerzej zdecydowanie skład ustawiony. Myślę, że co do Juventusu spisze się ona idealnie, że właśnie mamy szybkie skrzydła, mamy także Ronaldo i Dybale z przodu, no i pomocnicy tacy bardziej defensywni, no Matuidi, Pjanic. Myślę, że jak najbardziej powinno to dobrze funkcjonować. Pierwsze moje wzmocnienie, jakiego dokonałem w Juventusie, to był Ousmane Dembele z Barcelony za siedemdziesiąt milionów. Myślę, że jest to kwota wcale nie taka duża jak za tak świetnego zawodnika z wysokim potencjałem. On już w tym momencie ma ocenę osiemdziesiąt cztery, a powód jego sprowadzenia był w sumie taki, że Cuadrado, no jako trzydziestolatek, no jak wiecie, no mógł niebawem na przykład yy, tą ocenę mieć coraz to niższą, dlatego musiałem się zabezpieczyć, a przy okazji Dembele może występować na obu skrzydłach i dodatkowo na pewno będzie się świetnie rozwijał. No, musiałem także pożegnać się z niektórymi zawodnikami i tym sposobem Khedira został nowym zawodnikiem Evertonu, przeniósł się do nich za trzydzieści siedem milionów, co jest kwotą, myślę, dużą jak na takiego zawodnika. No i czemu mielibyśmy z tego nie skorzystać, skoro Everton rzucił tyle kasy, u nas Khedira byłby no minimum, znaczy maksimum zmiennikiem, no dlatego czemu by mu nie dać odejść. Do tego Moise Kean, czyli nasz oczywiście młody, osiemnastoletni talent, został wypożyczony do Benfiki, bo czemu by nie? Benfica, jak wiecie, no słynie od wielu lat z tego, że wychowuje wielu świetnych graczy, dlatego stwierdziłem, że Moise Kean może tam się jeszcze lepiej rozwinąć. No i jeśli chodzi o pierwszy sezon, po jego zakończeniu zajęliśmy drugie miejsce, co jest absolutnym zaskoczeniem, ale zobaczcie na Inter Mediolan dziewięćdziesiąt siedem punktów. Co to jest za wynik? Tylko jedna porażka w trzydziestu ośmiu spotkaniach. No tego często się nie widzi, więc Inter w tym sezonie był nie do zatrzymania. Nam niestety no przydarzyło się mnóstwo remisów, bo w sumie dwie przegrane to nie jest wcale zły wynik, ale trzynaście remisów, no coś tu jest nie tak.
No i to zdecydowanie zaważyło tutaj o tym, że mistrzostwa nie zdobyliśmy, no i Inter oczywiście był także nie do zatrzymania. Jeśli chodzi o najlepszych strzelców, tutaj Dybala został najlepszym strzelcem Serie A. Co ciekawe, na drugim miejscu mamy Paloschiego ze Spal, więc tak no dosyć nietypowo, że tak słaby zespół, a mimo wszystko mają tak wysoko swojego zawodnika. A Inter Mediolan na miejscu ósmym i dziewiątym, więc no też dosyć zaskakująco, że u nich jakby strzelał każdy, a nie że jeden taki solidny zawodnik, który strzelałby niemalże w każdym meczu. W Pucharze Włoch udało nam się dojść aż do finału, tam pokonaliśmy Milan trzy do zera, więc jak widzicie bez żadnych problemów po prostu Puchar Włoch zdobyty, wicemistrzostwo też jest, co oczywiście uważam za słaby wynik. No i jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, czyli to, na czym chcę się tutaj skupiać, to co jest dla mnie tutaj najważniejsze, no i oczywiście liczę na sukcesy właśnie w tej e, płaszczyźnie. E, W grupie bez problemów szesnaście punktów na naszym koncie, United wychodzi z drugiego miejsca, Valencia i Young Boys no trzecie i czwarte miejsce, więc przechodzimy dalej. Tam spotkaliśmy A S Monaco, ich pokonaliśmy cztery do trzech w dwumeczu, co uważam osobiście za wynik całkiem spoko, no bo wiadomo, przechodzimy dalej. No ale jednak z Monaco powinniśmy według mnie bardziej podkreślić tą naszą wyższość i zdecydowanie lepiej się spisać. Dalej spotkaliśmy się z Liverpoolem, ich pokonaliśmy trzy do dwóch w dwumeczu, co też świadczy o tym, że był to ciężki dwumecz. No w końcu na wyjeździe był wynik jeden do jednego, u siebie dwa do jednego, więc ledwo co, ale jednak przechodzimy dalej. W półfinale trafiliśmy na Atletico Madryt i tutaj zwycięstwo dwa do zera w dwumeczu, dwa razy po jeden do zera. Myślę, że solidnie ich przeszliśmy, tak jak i w rzeczywistości Juventus dał radę Atletico w jednej ósmej finału w tej edycji, tak i my pokonujemy ich właśnie w półfinale. No i w wielkim finale spotykamy się z Barceloną i zwyciężamy dwa do zera. No i tu wielkie moje zaskoczenie, nie spodziewałem się tego, że już w pierwszym sezonie uda nam się zdobyć Ligę Mistrzów. No i mógłbym w sumie to zakończyć, ale stwierdziłem, że nie no, mistrzostwa nie zdobyliśmy, więc no w sumie czy ja czasem nie popsułem tego Juventusu. No ale wiadomo, Liga Mistrzów jest, jest puchar, więc trzeba się cieszyć. Ale no i tak myślę, że zostaniemy właśnie dalej tutaj w Juventusie. Stwierdziłem, że trzeba to poprowadzić dalej, dalej tutaj zrobić małą przebudowę, no bo na dobrą sprawę my póki co sprowadziliśmy jednego zawodnika, dwóch pożegnaliśmy, z tym jeden na wypożyczenie, no więc przydałoby się jednak tutaj jeszcze pobawić. No i tak wygląda kolejne nasze wzmocnienie, jakiego postanowiłem dokonać jeszcze przed zakończeniem pierwszego sezonu, bo w zasadzie w ostatnich dniach czerwca, mianowicie Matthijs de Ligt przenosi się do nas za pięćdziesiąt siedem milionów około, solidne wzmocnienie, ocena aż osiemdziesiąt pięć, a jest tylko dziewiętnastoletnim zawodnikiem, w końcu w Ajaxie był także kapitanem, no i zdecydowanie wzmocni nasz zespół. Bonucci i Chiellini, tak wygląda nasz środek obrony, który no nie oszukujmy się, ale jednak no nie jest jakiś świetny, przynajmniej jest wiekowy, tak, kiedyś był świetny, no aktualnie zawodnicy no mają coraz to słabszą ocenę ogólną.
Kolejne wzmocnienie, jakiego dokonałem, to był lewy pomocnik Kingsley Coman, tak więc wielki powrót Comana do zespołu Juventusu. Kto nie wie, no to on kiedyś właśnie był zawodnikiem tego zespołu. Do nas przychodzi za siedemdziesiąt milionów, więc taka sama kwota jak wcześniej przy sprowadzeniu Dembele. No i też myślę solidny gracz, bo może występować na kilku pozycjach, właściwie na obu skrzydłach. Do tego jest Francuzem, a Francuzów już w naszym zespole jest troszkę, tak więc powoli nam się tutaj też tworzyła taka francuska kolonia. No tak czy inaczej, Coman siedemdziesiąt milionów, myślę, że solidne wzmocnienie jak za takiego zawodnika. No ale to nie był koniec naszych wzmocnień, bo dokonałem jeszcze jednego wielkiego, naprawdę ogromnego transferu, mianowicie Paul Pogba przenosi się do nas, do Juventusu. W zasadzie to też jest oczywiście powrót w jego wypadku, no bo on też wcześniej występował w Juventusie. Przenosi się do nas za sto dwadzieścia milionów, tak więc kwota wielka, dużo kasy wydałem, ale skoro zarząd nam dał przed tym sezonem jakieś dwieście kilka milionów, to stwierdziłem, czemu by tego nie wykorzystać. W końcu musimy w Lidze Mistrzów spisać się tak samo dobrze, no i przede wszystkim wywalczyć mistrzostwo, no bo poprzedni sezon no to całkowicie spalona rzecz, jeśli chodzi o rozgrywki Calcio A, no w sumie Serie A w rzeczywistości. Dlatego ostatecznie Pogba, Coman to są dwa wzmocnienia, jakich dokonaliśmy, także jeszcze De Ligt, no ale to jeszcze przed sezonem. Myślałem także o Kante, ale no ostatecznie stwierdziłem, że Pogba i jego powrót, myślę, że to może wyglądać świetnie, więc właśnie zdecydowałem się na młodego, no już w sumie nie takiego młodego, bo dwudziestosześcioletniego, ale jednak Francuza. Po pierwszej części sezonu, czyli po szesnastu kolejkach, zajmujemy pierwsze miejsce, jedenaście punktów przewagi. No było widać to, że w tym sezonie Inter jest już zdecydowanie słabszy, bo już miał dwie porażki na koncie, osiem remisów, gubił te punkty, no a my, jak widzicie, no solidnie graliśmy, wiadomo, jakieś tam potknięcia były, ale jednak wygrywaliśmy tę większość spotkań. W Lidze Mistrzów w grupie pierwsze miejsce, szesnaście punktów, więc tak samo jak i w poprzednim sezonie, Arsenal na drugim miejscu, dalej P S V i Spartak, więc tutaj też wychodzimy z grupy bez problemu. No i ostatecznie na koniec sezonu możemy zadowolić się Mistrzostwem Włoch, więc powracamy na tron. Udało się tego dokonać, czego nie udało się dokonać sezon temu. osiemdziesiąt osiem punktów, jedenaście punktów mniej na koncie Milanu, Inter na trzecim miejscu i co ciekawe Torino czwarte, więc tutaj myślę dosyć zaskakująco. Najlepszym strzelcem drugi raz z rzędu został Dybala, tym razem dziewiętnaście bramek na jego, na jego koncie, Ronaldo na trzecim miejscu, bo w poprzednim sezonie gdzieś Ronaldo zaginął, ciekawe w sumie dlaczego tak nie strzelał, ale już teraz zdecydowanie lepiej poszło Portugalczykowi. No i w pucharze, jak widzicie, zwyciężamy z Interem dwa do jednego, więc jest dublet, jeśli chodzi, jeśli chodzi o ligę włoską. W Lidze Mistrzów natomiast spotkaliśmy się znowu z Atletico i to znowu my wyszliśmy z tego pojedynku zwycięsko. No a dalej naszym przeciwnikiem był Bayern, ich pokonaliśmy dwa do zera w dwumeczu. W półfinale pokonaliśmy Liverpool, jak widzicie dwa do jednego.
u siebie, no i oczywiście w dwumeczu był wynik cztery do dwóch i w wielkim finale spotkaliśmy się znowu z Barceloną i tym razem to oni zwyciężyli trzy do zera, tak więc no myślę, że mega ciekawie się to ułożyło, że drugi sezon z rzędu taki sam mamy finał, tym razem to oni są górą, wcześniej my, więc podzieliliśmy się tą Ligą Mistrzów, można powiedzieć, dwa sezony po razie, no i myślę, że dosyć ciekawie to wyszło. Trzeci sezon, zaczynamy trzeci sezon i tutaj skład wygląda jeszcze lepiej, no sami przyznajcie, że ci zawodnicy świetnie się rozwinęli. Oczywiście tacy gracze jak Chiellini na przykład, no już z powodu wieku mają niską ocenę, ale postanowiłem zaradzić coś na ten, no, na to, że właśnie Chiellini już tak opadł. No i tym sposobem do nas przeniósł się Van Dijk, ocena dziewięćdziesiąt jeden za sto dwadzieścia dziewięć milionów, najlepszy środkowy obrońca na świecie chyba aktualnie, przenosi się do nas. No i myślę, że ten duet Van Dijk, a także De Ligt, czyli dwójka Holendrów, dwójka solidnych środkowych obrońców będzie funkcjonować wspaniale, no a przy okazji Van Dijk będzie solidnym wzmocnieniem naszych tyłów. W lidze po szesnastu kolejkach drugie miejsce tuż za Napoli, no i w sumie nasza forma była ok, z tym, że Napoli też spisywało się fantastycznie, więc tutaj nie możemy mieć do siebie, myślę, pretensji. W Lidze Mistrzów pierwsze miejsce, jak to w sumie co sezon ostatnio. No i na koniec, jak widzicie, zdobywamy mistrzostwo, osiemdziesiąt dziewięć punktów. To, co się stało z Napoli, no to jest mega coś dziwnego. Oni przecież byli na pierwszym miejscu, no i po szesnastu kolejkach mieli tylko dwie przegrane i dwa remisy, a tutaj, jak widzicie, aż jedenaście porażek, tak więc coś ta połówka sezonu wyszła im fatalnie. No i oczywiście cały sezon sobie popsuli, a Dybala został trzeci raz z rzędu najlepszym strzelcem ligi, co też myślę tutaj zasługuje na pochwałę, bo takie coś nieczęsto się zdarza. No i trzy razy z rzędu być najlepszym strzelcem, no po prostu wow. Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, kończymy ją tutaj w taki sposób, że w jednej ósmej finału pokonujemy Bayern Monachium, coś oni nie mogli nas powstrzymać w tych ostatnich latach, trzy do jednego w dwumeczu. Następnie mierzymy się z Realem, bo co ciekawe po raz pierwszy, wcześniej z nimi się nie mierzyliśmy, więc też myślę dosyć ciekawy wypadek. Pokonujemy ich trzy do jednego u siebie, ostatecznie w dwumeczu cztery do dwóch. W półfinale myślę mega ciekawie, bo Olympique Lyon, więc też nietypowo taki zespół w półfinale, coś myślę w stylu Ajaxu w tym sezonie Ligi Mistrzów. Pokonujemy ich i w wielkim finale z United wygrywamy jeden do zera ledwo co, ale zwyciężamy Ligę Mistrzów, co także oznacza, że zwyciężamy Mistrzostwo Włoch, jak i oczywiście Ligę Mistrzów po raz drugi w dzisiejszym odcinku. Szkoda, że nie udało się zmierzyć z Barceloną w finale, bo myślę, że to mogłoby wyjść mega, mega ciekawie, ale i tak ważne, że zwyciężamy Ligę Mistrzów. Skład na zakończenie sezonu wygląda po prostu fantastycznie. Na każdej pozycji mamy świetnie obsadzonego zawodnika. Szczęsny jest oczywiście cały czas w pierwszym składzie. Ronaldo, no co prawda już ocena mu spada, ale wciąż występował jako ten podstawowy napastnik. A na dzisiaj to już tyle, tak więc jeśli odcinek Wam się spodobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, piszcie, jaki zespół objąć w kolejnych filmach. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, do usłyszenia, no i siema.